Konnichiwa, bracia i siostry miecze, ja jestem Nedved, a to jest Shadow Warrior! Witam was w kolejnym odcinku Shadow Warriora i jedziemy kolejką. Ale ładnie tu. Tu jest ładnie, dobra. Mm. Tak, skończyliśmy w poprzednim odcinku chapter, teraz jesteśmy w chapterze czternastym. No, powoli, powoli kończymy gierkę. O, czternaście na siedemnaście, czyli jeszcze oprócz tego trzy chaptery jeszcze, no, o, eee. Co ty robisz, co? Co? Myślisz, że co, że kim ty, kim ty jesteś, kurna, dla mnie? Jesteś nikim, kurde. Giń. Powiedziałem, no. A wy do czego? Wypad, kurde! A właśnie, to są ludzie. Dawno ludzi nie było. Wypad. Wypad. A, nie trafiłem. Nara. Nara. Spoko. Eee, który jeszcze? Ktoś tu jeszcze do mnie strzela. Tylko nie widzę, gdzie skąd. Stamtąd, dobra. Robi się ziom. Wypad. Spoko. Nara. Miło było poznać.
Oh man, I'm slicing through these guys like a samurai sword through flesh and bone.
Kasa. Jeden shuriken, naprawdę.
Almost exactly like that, actually.
Guziczek. Nara. Czy mogę coś z nich wziąć? O, mogę. Dzięki. Dzięki, dzięki. Um, coś tu jeszcze masz? Dzięki. O, a tak, właśnie a propos nowej serii. No miałem nagrać nową serię, ale niestety e, miał to być Darksiders e, zamiast tego Saints Row'a. No ale niestety nie udało mi się. Nie wiem, co się w ogóle stało z Darksidersem. E, chciałem nagrać, ale nie wiem, naprawdę nie wiem, co się stało. Włączyłem gierkę, odpaliłem, zaczęła się tak niewiarygodnie mulić, nie wiem dlaczego. Wcześniej normalnie mi chodziło, normalnie... E, normalnie, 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 kurwa, no. Czemu ja powtarzam normalnie, nie wiem. Taki już mój nawyk, przepraszam. I tak mi się lagowała, że nie, nie wiedziałem, co z nią zrobić. Po prostu odinstalowałem i teraz no cóż. Nie wiem, co z nią zrobić. Zainstalowałem ponownie, odpaliłem tym razem bez nagrywania to samo. Lagi totalne. Gdzie grałem, no nie wiem. Z miesiąc temu, z dwa miesiące temu grałem w ten, w Darksidersów. Jedynkę chyba, albo dwójkę, już nie pamiętam. I chodziła normalnie. A teraz odpalam, chciałem nagry-, nagrać właśnie początek nowej serii, a tu dupa. Czy ja mogę to dziabnąć? No, to są ludzie? Dobra, no jak chcecie. Możemy się trochę pobić z ludźmi, nie ma problemu.
Ten dużego. Wypadł. Trochę nie wyglądać jak ludzie, ale spoko. Nara. Bo oni są nawiedzeni, kurna. Teraz zauważyłem. No, myślałem, że to są normalni ludzie, to są nawiedzeni. Nara. Trochę sobie postrzelamy. A co? Czemu by nie? Wypadł. Nara. Yeah, trafiłem w gaśnicę, o to mi chodziło. Czy z dwóch mogę? Mogę! O to mi chodziło. Yeah! To dobrze, że mam ulepszenie na dwie bronie. Bardzo mi się to podoba. Będę musiał uzbierać... O, jeden shuriken. O. I widzę, że gra nie lubi, jak strzelam sobie po prostu do ludzi. Bo daje mi za mało shurikenków. No, ta ocena to nie wiem, czy na coś wpływa. Czy dostaję więcej kasy, czy dostaję więcej tego doświadczenia, czy coś. Dobra, dzięki. Um, gdzie reszta? Leży tutaj, leży jeden. Dawaj, dzięki. Dawaj, dzięki. Uuu. Tego się trzeba pozbyć. Gitara. Coś tutaj jest za tym. Dobra, dzięki za hajs. Okej. Także no nie wiem. Na razie Saints Row i Darksiders idą w odstawkę. Najwyżej będę nagrywał po dwa odcinki tego. Hmm. Shadow Warriora. Co wy na to? Ja wiem, on nie jest zbyt pociągający dla wszystkich. Jest strasznie długi. No wiem, no niektórym może się to podobać, innym nie, no. No mi się podoba, no ale... Tak nie do końca, no bo wiadomo, lubię jak jest gra długa, ale jak się jest duży, też jest niedobrze, nie? No też tak sądzę. Bo, bo wtedy człowiekowi się nudzi, ciągle robisz to samo, to samo, to samo. W końcu to się powtarza prędzej czy później, jak gra jest długa, nie? Ja poszłem dołem, a wy górą, ha, ha, ha. Dobra, wypadł. Dobra, to teraz dla odmiany sobie pociąchamy ich. Zobaczymy, czy dostaniemy więcej shurikenków. No, to prawda, nie, to, nie są to demony, no ale zawsze, zawsze coś. Dobra, wypadł. Zobaczymy, jak to mi pójdzie. Uhu! Fajnie. Dobra, tego żeby trzeba pozbyć, bo on strzela we mnie. Czekajcie, ja wejdę sobie w środek. Kółko graniaste! Pięknie.
Dobra, trzeba się trochę podleczyć. LOL! Nie, przesadziliście. Nie, macie wpier... Mnie to nie inter... Zdecydowanie przesadzili. Kurniłem się. Chodź. Ja was pod, odpowiednio potraktuję. Nie ma tak dobrze. Wypad, kurde. Myślicie, że co? No strzelaj! Dziękuję. Esza, tak zrobimy. Człowiek. Lol, kto mnie niby trafił? A, tam się shurikenami rzucałem, a. A kurna, kto to mnie rzuca? Jak go rzucę, to się nie pozbiera. Wypad.
Today is a good day to die. For you.
O! Dobrze. Wszystkich was wybiję. Co, że wy możecie strzelać, to ja nie mogę? Mogę, kurna. Patrzcie i uczcie się od mistrza. Znaczy nie od mistrza, no ale... Może być. No nie? A, macie jeszcze beczkę na, na zdrowie. Nawiedzeni kolesie. No nie, w ogóle kto was nawiedził. No, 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 nie. Wypad! Wypad! Zużyję całą amunicję, mnie to nie interesuje. Wszystkich was wytłukę. Jeśli trzeba będzie, całą amunicję. Całą. A ty gdzie? Wypadł koleś. Masz. Woohoo! Następny. To headshota chcesz? Da się załatwić, ziom. Ciebie wszystko. Jeszcze któryś? Ktoś tam strzela. A to popełniłeś błąd, koleś. Bo ja też mogę strzelać. Nara. Jeszcze któryś? Jeden shuriken, jak zwykle. O, półtora. O, szacun. Tak, wiem, pełny magazynek. Ciii. A, zaraz będzie jeszcze pełniejszy. Patrz, człowiek. Tylko pozbieram sobie to wszystko. Dobra. Ciop, ciop.
No tyle ich zabiłem, tak mało pistoletów leży, lol. To jest nie fair. Większość tam z kataną lata, no ale dobra, niech będzie, że... Że wam wierzę. Dobra. Tutaj mamy pierwszy kluczyk, idziemy. Ale czemu ja się tak trzęsę? Przez ten kluczyk, przez ten kluczyk, ta... Apteczka, o, dzięki. Chodźcie. Lol. Mogę się ukrywać wiecznie, łęk. Wypad. Wypad. Nie macie. Co? Jak ty mnie nazwałeś? Chodź. Ja ci dam, motherfucker. Achievement unlocked. Fuck yeah. Ten to czego? Schowam się za... A, za posążkiem się schowam. Fuck yeah. O, ty ja do ciebie postrzelam. Poczekaj, już idę do ciebie. No. Wypad. A ten to czego? Masz headshota. Następny. Następny! O, amunicja mi się skończyła, jak fajnie. Spoko. Naprawdę? Lol. Jaki żal. Chciałem skończyć amunicję i się skończyła. No spoko. No, wiedziałem, że to będzie drugi mieczyk. Kurniałem mnie te kartony. Jeszcze przez nie zginę i dopiero będzie. <laughs> Amunicja, spoko może być. A co to jeszcze mamy? Amunicja. A tak niestety się nie da. Trzeba to zrobić tak. Gitara. Idziecie? Chodźcie. Wypad kartony. Bo wątpię, żeby coś w nich było. Zresztą mogę zrobić to tak. Uhu. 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 Lol kasa, lol. Lol, lol, lol. Lol. Co kurna giniecie wszyscy. W takim układzie jak w kartonach są, jest kasa, to człowieku, patrz.
Tylko niepotrzebnie amunicję marnuję. No, spoko. Nara. Jeszcze jeden karton jest, dziękuję. E, słyszę gdzieś już następny kluczyk, tylko nie widzę go. Tylko słyszę, czerwony jeszcze został, tak? Dobrze. Eee, jakaś klatka na coś, nawet nie wnikam na co. Gdzieś go tu słychać, kurde, tylko nie widzę go, bez kitu. Tap, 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 tap. Mogę tu wejść? Nope. Albo gdzieś na dole, bo tak go słyszałem. E, mógłbyś mnie puścić, dziękuję. Mhm. Sprawdzimy dół w takim układzie, bo nie byłem w zasadzie na dole. Ha! Nie mówiłem, że on tu jest. Nara. Zmywamy się. Huhu. Jak to? Kurde. Ktoś mi tu wejdzie w paradę? No ja myślę, że nie. No, tak myślałem. A, okej. Drzwi się świecą, wchodzimy do środka, jak to co? Rozpiernicz. O! Taki na przycisk? To jest przycisk, czy to jest klamka taka zwykła? Ciekawe. No nie mówcie, że zdobędziemy ostatni klucz.
The way.
Yy, mieczyk.
Good of you to join us.
Give me the sword. I will let you live.
Oh, nice try. You really expect to defeat me without the help of this Hoji?
We can do this the easy way, or we can do this.
Tak.
Oh, oh, come now. A man like you deserves a little spectacle before he draws his last breath.
You should take this act on the road, Zilla.
Aha.
You kill in Vegas.
I'm content to kill right here.
No, pff, kurna. Parę demonków. Myślisz, że kim ty jesteś, kurna? Przepuść mnie, dziękuję. A, on nie chce mnie wypuścić. Uuu! Wypadł! Myślałem, że będę się bił z nim. <laughs> Ten co, żyje? Co to się to zmienia? O, lol? On lata. E, czy to jest tak, tak jak myślałem, to jest ten, ten. Dobra. Dobra. Dlatego wolę nie mieć przy sobie, jak, jeśli to wybuchnie. Także no cóż. Dobra, ammo. Sweet! Mogę przeładować. Tak na przyszłość, dobra. Ciasteczko z wróżbą!
Znaczy ciasteczko z napisem, z czymś tam. E, czy my coś tu mamy? Tam co prawda się świeci, ale ja wolę jeszcze pójść tutaj! Okej, ammo. I ammo. Czy kasa ammo. Spok. Przodowało się na maksa? Dobra. Idziemy dalej w takim układzie. sto dwadzieścia to nie po... O, reklama! Demony? Jak demony, to bierzemy katanę. O, kostek, siema kostek. Miło było cię poznać, naprawdę, ziom. Lol. Jeden kostek i to wszystko? Spoks. Um, jak ja mam tam wejść? Just like that? Nope. Trzeba iść gdzieś indziej. Fajnie ten, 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 taką melodyjkę wygrywa ten, ten, ten kluczyk. Dobra. Co to mamy? Apteczka mi jest niepotrzebna na razie. Na razie, żeby nie było. Później może być bardzo potrzebna. O, fuck. Nara. Lol. Ten co, z beczki wywalił? Ta. Czy się drzwi za mną zamknęły? Tak. Na, puszczaj mnie. Aaaa. Skoro mamy demona na drodze, nie ma tak jak użyć głowy demona na demona. A. Ciekawe, czy dojdzie tutaj. Puszczaj! Co numer? Tak. Dobra, jest. Git. LOL! Za, takie, za taki szajsowaty ten dostałem pięć gwiazdek, czy tam pięć shurikenów, nieważne. Never mind! Ważne, że dostałem maksimum. Dawaj to. Tu się później zajrzy. Znaczy tu się najpierw zajrzy. Co my tu mamy? Mamy apteczkę i mamy coś tam. Co mamy? Amunicję. No dobra, może być. Apteczka mi jest niepotrzebna. Co tu jeszcze mamy? Amunicja i kasa. Ile mamy kasy? dwa tysiące sześćset. No to jeszcze trochę trzeba pozbierać. Jakieś ulepszenie! Otwieraj te drzwi, bo kur... Ci wy, to ci pie, to cię... O, karma points. <laughs> um, powers. Nie, skills. Co ja pierniczę. La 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 la. O. Learn. Movement. Fajnie, mam już trzy pełne, tak? Raz, dwa, trzy. Spoko. Bym poczytał to, ale nie chce mi się. <laughs> Bo, bo coś, coś mi tam dają. Te, te, te. Aha, to mi daje tego. Pewnie. Eee, zużycie paska tego. No, jak to się nazywa? Gdzie ja poszłem?
Dobra, jestem. O, mamy kluczyk. Tak na dół? A, bo to, to było ten. No tak. Znowu coś tam mi gra. Eee, tu jest. To jest. Coś tu gra, jakiś kluczyk. Myślę, że tu przejście jest, bo taka dziura. Tu nie ma niestety. No tam mamy kluczyk, to musimy iść na górę. Tam mamy działko, czyli będziemy się z kimś napierniczać. Zresztą słychać tu jakieś szepty lub coś w tym stylu. O, kryształki. Teraz go od razu użyję. Powers. Lut. Lut. Dobra, ochrona. A tutaj jeszcze nie, nie ten, dobra. Spoko, dzięki. Yy, tu nic nie ma. Możemy skiknąć tu. Na razie dalej! Ku przygodzie! Znowu trzy! Dalibyście spokój w końcu.
Rocket launcher right fucking now.
<laughs> Shadow Warrior stary.
Mister Wesson, glad you could make it.
<laughs>
This Christmas.
Tak, bo jeśli ktoś nie wie, to ten Saints Row, w którego ja teraz gram, to jest remake właśnie gry z N E S-a.
Say it with rain.
No, Shadow Warrior tak naprawdę jest bardzo starą grą. Jakby ktoś nie wiedział. A jak ktoś wiedział, to bardzo, bardzo dobrze. Nie! Yy. Dobra, dostał. Dobra, ja robię wypad tu. Dobra, dostał. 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 Dobrze. Kurna. Jest idealna na nim. Dobra. O, żem pięknie wyjął tą katanę, widzieliście?